Chciałem dziś Państwu zaprezentować mini komputer podłączany pod telewizor. Jest to urządzenie Rikomagic M K osiemset dwa trzy. W pudełku znajduje się instrukcja obsługi, mini komputer oraz dwa kable. Jeden jest to kabel zasilający, który podłączamy do urządzenia, a wtyczkę U S B pod telewizor lub pod zasilacz zewnętrzny pod dwieście trzydzieści watów oraz przedłużacz H D M I. Jest to urządzenie, które ma, prawda, jeden giga ramu, osiem giga pamięci wewnętrznej. Na pokładzie mamy Android cztery jeden Jelly Bean oraz urządzenie posiada dwurdzeniowy procesor jeden przecinek sześć gigaherca. Samo, samo urządzenie w sobie posiada wyjście H D M I, które podłączamy pod telewizor. Tutaj mamy z boku dwa wejścia. Jedno jest wejście od kabla zasilającego, natomiast drugie jest to wejście U S B, pod które możemy podłączyć mysz komputerową zwykłą, klawiaturę, kamerkę, dysk zewnętrzny, zewnętrzny lub wszystkie te urządzenia naraz, stosując rozgałęziacz tak zwanego huba. Urządzenie to także posiada wejście kart pamięci, na których możemy przechowywać muzykę, filmy lub inne tego typu pliki. Może teraz Państwu pokażę, jak działa to w praktyce, to urządzenie. Zobaczmy. Samo urządzenie w sobie ma, posiada pięć, pięć ekranów głównych, na których możemy umieszczać mm, ikony aplikacji mm, oraz widgety. Urządzenie działa jak normalny komputer, w którym możemy korzystać z internetu za pomocą przeglądarek. Może Państwu pokażę przeglądarkę. Najzwyklejsza przeglądarka może być to Google Chrome, Opera, Firefox lub inna. Działają wszystkie strony dostępne. Onet, na przykład Wirtualna Polska, na przykład Allegro, YouTube. Możemy otwierać filmy na YouTubie.
Ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie.
Możemy korzystać także z telewizji internetowej, takiej jak na przykład Ipla, T V N Player, T V P kropka P L. Mamy T V N.
Sponsorem relacji z rajdu Dakar jest Generali, partner ubezpieczeniowy Adama Małysza.
Wszystko chodzi bardzo płynnie, bez żadnych zacięć. Tu na, na wstępie pół minuty reklamy. Może to ominiemy.
Ten sam hotel.
Możemy także odtwarzać filmy w H D, z pendrive'a, z karty pamięci, z napisami. Urządzenie odtwarza polskie znaki napisów. To włączymy jakieś pierwsze lepsze z brzegu.
Saturday. Can't take this off my face.
Christy, allow me to introduce you to my friend Megan. Nice to meet you.
An honor.
Możemy korzystać z Gadu Gadu, z Dropboxa, z różnych dysków w chmurze, z Winampa, ze Skype'a. Możemy podłączyć kamerkę do rozmów.
Działają także różnego typu odtwarzacze muzyki, takie jak na przykład Winamp, także radia internetowe, na przykład OpenFM. Tu włączymy muzykę, który na przykład może działać sobie w tle. Możemy go wyłączyć, prawda? I w tym samym czasie możemy na przykład sobie przeglądać internet. Możemy zmieniać różnego typu muzykę. Możemy korzystać także z sklepu Android Play, z którego możemy ściągać wszystkie aplikacje oraz gry dostępne na rynku. Są oczywiście płatne, jak i bezpłatne.
Jeszcze komputera nie ma?